Poleasingowy laptop Lenovo ThinkPad X dwieście dwadzieścia. W zestawie z komputerem znajduje się kabel zasilający oraz zasilacz. Laptop posiada ekran o przekątnej dwanaście i pół cala i rozdzielczości H D T V. Sercem komputera jest procesor Intel Core i pięć dwa tysiące pięćset dwadzieścia M taktowany zegarem dwa tysiące pięćset megaherców. Procesor posiada dwa rdzenie i obsługuje cztery wątki. Komputer posiada także dysk twardy o pojemności dwieście pięćdziesiąt gigabajtów i cztery gigabajty pamięci RAM. Za grafikę odpowiada układ graficzny Intel H D Graphics. Urządzenie jest wyposażone w moduł G S M, Bluetooth oraz moduł Wi-Fi. Waga komputera to jeden i dziewięć dziesiątych kilograma.